Like a Hellcat.
Z strony Oskar kropka p l, znaczy no bardziej P G. Dzisiaj Wam pokażę poradnik, jak po prostu zrobić sobie intro na YouTubie, czy tam po prostu przed filmem. Więc ściągamy sobie taką aplikację Intro Marker, ja Wam pokażę. Wpisujemy sobie Google Play i Intro Marker. Marker. I Wam wyskakuje taka aplikacja, to jest ta dokładnie, bo mogę ją zaktualizować. Po prostu Wy pewnie będziecie mieli zainstaluj, chyba że już to macie zainstalowane. To ja instaluję tutaj wszystko. Czekamy, czekamy. Mhm. Dobra, więc otwieramy. Ja wam wszystko tutaj wytłumaczę. No chyba że chcecie dokupić to. Ja nie mówię, żebyście kupili. Nie, nie teraz, nie chcę kontynuować. Bierzemy sobie, nie wiem, Cyberpunk. Pobieramy. Więc dobra, jeżeli nie chcecie tego napisu, to na przykład naciskacie dwa razy. Tutaj macie taki kosz. O, tutaj będzie taka strzałeczka gdzie? Albo kółko. No i w to naciskacie, więc na przykład to też usuwamy, bo tam, bo nam to na przykład nie jest potrzebne. No i powiedzmy, że to tak wygląda. Wciskamy sobie tutaj na przykład tekst w lewym dolnym rogu, no i nie wiem, dawaj, może damy su, subuj kanał. No tak po prostu. Tutaj możecie sobie wybrać te, tutaj macie jakieś projekty, animacje, czyli że na przykład boom, czy coś takiego. Nie wiem, damy sobie tą. Na przykład sobie przedłużamy do końca, jeżeli chcemy mieć to całe. Potem dajemy sobie muzyka. Tutaj mamy różne muzyki, po prostu dajemy sobie o tak. Potem dajemy tego plusika. Ja nie będę tego robić, bo, bo może mieć prawa autorskie. No ale na przykład później sobie, nie wiem, dajemy taką naklejeczkę, dajemy, nie wiem, dzwoneczek, łapeczkę, no czy różne, no takie wiecie jakie rzeczy. No, no po prostu. No i jeżeli już to zrobicie, nie wiem, dajemy coś takiego, damy sobie jakąś naklejkę może, subika tą, powiedzmy. Oczywiście to wasz wybór, co wybierzecie.
To już, to no po prostu wy sobie wybieracie, co, co chcecie zrobić. No i na przykład powiedzmy, że tak to powiedzmy, że wygląda. Więc dajecie sobie to i wam się eksportuje film. Oczywiście wy zgrajcie tą sobie aplikację, jest naprawdę pomocna. Nie wiem, nie, nie reklamuję, ale jest bardzo pomocna.
Chcesz nauczyć się nowego języka? Dzięki sprawdzonej i efektywnej metodzie Babbel.
No, dzięki, dzięki. Yy, dobra, więc sobie wychodzicie. Wchodzicie sobie, ja mam taką film marker, to też jest spoko. Ja w niej montuję, mega fajnie się w niej montuję, jest dużo rzeczy. No i dajemy new project. Dajemy tutaj ten plusik, nawet wam pokazuję start here. Dajemy sobie to. I już to mamy zrobione, nie wiem, bierzemy to. Tak, ten znowu plusik. Tutaj mamy, nie wiem, różne jakieś filmy. Jak widzicie, tutaj na przykład są różne filmy i tak dalej, i tak dalej. No to nie wiem, dajemy sobie, no byle jaki. Może tutaj, o, wideo, możecie intro marker. Albo nie, screen, kamera. No nie wiem, mogę zabrać o ten z mojego loga. No i na przykład tak wygląda. Nie wiem, powiedzmy, że tu jest wasz ten, gdzie macie no swój, swoje intro, a później nam się, wam się nagle włącza na przykład ten, to co chcecie jakieś z nagrywania. No więc ja to polecam, jest to mega, ale to mega fajne. No i opłaca się, no ogólnie fajne są tu intra, możesz sobie też zrobić i oczywiście możesz też zrobić film marker intro, które też może wam się na przykład podobać. No i dobra, możecie też wpaść na mojego TikToka. Tutaj wchodzę. To jest dokładnie TikTok. O, ten, ten. Zmienię, muszę zmienić jakąś nazwę. Tutaj macie na jakiego wejść. I tam ogólnie będą, jakie, jakie będą się pojawiać nowe filmy, albo jaki na przykład już montuję i od razu wleci film na kanał. No więc możecie zaobserwować, możecie też polubić jakieś tam filmy. No mam, no możecie polubić po prostu. Więc jeżeli to polubicie, to będę wam bardzo wdzięczny. Też możecie wpaść do Discorda. Link, link do Discordzie, do Discordia, no, do Discorda jest oczywiście w, w opisie. I tutaj będę też dodawać, nie wiem, czat czy takie i będziecie sobie mogli ze mną rozmawiać. Napiszcie też oczywiście w komentarzu, co byście chcieli następnego i z czego byście może chcieli poradnik. No to ja wam bardzo chętnie po prostu Pomogę. No i co? No ja będę kończyć ten film. Pamiętajcie też oczywiście o subiku, lajku i też zostawcie dzwoneczka, żeby was po prostu nie omijały nowe filmy albo poradniki. No, no nie wiem, no ale pamiętajcie.